Witam serdecznie, kochani, spod znaku byka w tym czytaniu kart Tarota dla Was, w którym dowiemy się o jednej naprawdę ważnej rzeczy, która będzie miała na Was wpływ w nadchodzącym czasie. To jest czytanie, które obejmuje maksymalnie okres do 3 miesięcy, ale bardzo często mówi o tym, co się dzieje już teraz albo na co się zbiera na nadchodzące kilka dni, tygodni. Moi drodzy, może być to cokolwiek. To może być jakaś ważna, niespodziewana rzecz, która zagości w waszym życiu, jakaś nowa znajomość, to może być jakaś zmiana, która się pojawi, to może być jakaś przestroga, także ze strony kart. Więc zobaczmy już, cóż to jest i wyciągnijmy tą jedną najważniejszą byki kartę, która będzie definiowała tą konkretną kwestię. I mamy czwórkę pucharów. Czwórka pucharów jest czymś, co ma dwa tak naprawdę konkretne znaczenia w tym kontekście, bym powiedział, które będziemy jeszcze tutaj sprawdzać. Będą jeszcze dodatkowe karty, które będą nakierowywały na to. Ale jest to karta, która wskazuje na coś, najczęściej wtedy chodzi o znajomość z przeszłości. To jest coś, a mówię, najczęściej ktoś z waszej przeszłości, kto zagości w waszym życiu i to będzie miało najwyraźniej duże znaczenie. To niekoniecznie oznacza, że to jest ktoś, z kim zupełnie wcześniej nie mieliście kontaktu. To niekoniecznie jest ktoś, kto wiecie, zniknął 15 lat temu i po 15 minutach, 15 latach dopiero się pojawia. Może być to ktoś, kto jest nawet stosunkowo niedaleko w waszym życiu. Czasami się widujecie, ale nigdy w ostatnim czasie przynajmniej ta wasza znajomość nie grała aż tak wielkiej roli. Czyli może to być właśnie takie, wiecie, odnowienie się wagi tej znajomości. Czwórka pucharów i jej drugie znaczenie jest takie, że pojawia się jedna, ale tylko i wyłącznie jedna byki okazja, jedna możliwość, która będzie miała także bardzo ograniczone okienko czasowe. Więc w tym wypadku jest to bardzo ważne. Jest to ograniczony czas, kiedy będzie można z tej sprawy skorzystać, z tej okazji, ją jakoś na swoją korzyść wykorzystać. Zobaczmy więc, jaka będzie teraz przeszkoda, czy trudność kart, która tu w tym wypadku się by miała objawić. I co ciekawe, mamy szóstkę denarów. Szóstka denarów nie mówi specjalnie o problemie. Ona tutaj właśnie przekreśla niejako tą czwórkę pucharów, ale tak naprawdę to nie znaczy, że to będzie coś, co by wam zagrażało. Czyli jeżeli to jest jakaś osoba z waszej właśnie przeszłości, to nie jest ktoś, kto by teraz się pojawił, żeby wam nabruździć, żeby wam coś złego zrobić. Tak samo jeżeli to jest jakaś możliwość, okazja, to najwyraźniej ona jest dobra. Nawet bym powiedział, że bardzo dobra. I skoro szóstka denarów jest kartą, która ma przedstawić przeszkodę, to mowa o tym, że może to być troszkę nagle, możecie być troszkę zbici z pantałyku, tak? Nie do końca będziecie wiedzieli, co w tej materii w tym momencie zrobić, bo to wejdzie tak w butach w waszym życiu, ale w dobrych intencjach, z dobrą możliwością. Ewentualnie, że jest to coś, co może być troszkę za dobre, żeby było prawdziwe, tak może wam się wydawać, tak? A kolejna rzecz to jest strach przed tym, że jeżeli z czegoś, wiecie, korzystacie, idziecie w jakąś stronę, może rozwijacie ponownie jakąś znajomość, którą ostatnio no, nie mieliście, wiecie, aż tak dużo bliskości, to boicie się, że znowu się popsuje na przykład, tak? Albo że coś zrobicie źle, że popełnicie gdzieś po drodze błąd. Więc to są te przestrogi, które ewentualnie tu karty przedstawiają, byki. Zobaczmy teraz, czy dalsze karty nakierują bardziej na to, o co tutaj chodzi was, żebyście wy wiedzieli i mogli to przenieść na swoją sytuację. Najpierw przedstawimy kartę, która mówi o przeszłych rzeczach w związku z tą sytuacją. I jest to karta sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości mówi nie, że jakoś aktywnie w ostatnim czasie tutaj bardzo mocno się o tą rzecz staraliście, czy walczyliście, czy podejmowaliście dużo, dużo prób, ale też nie była ona wam obojętna. Czyli jeżeli jest to jakaś wasza osoba z przeszłości, czy właśnie nie mieliście z nią jakoś specjalnie dużo kontaktu, to nie jest tak, że to było z waszej winy. To nie jest tak, że wy całkowicie przecinaliście tą znajomość, się od niej, wiecie, tutaj jakoś przed nią chowaliście. Tak samo, jeżeli jest to ta okazja jakaś, ta możliwość, z której będziecie mogli skorzystać, to jest to coś, co faktycznie wcześniej też rozważaliście, próbowaliście, myśleliście o tym przynajmniej, może podejmowaliście jakieś starania raz, ale wcześniej wam nie wyszło, może okoliczności nie były sprzyjające. To jest coś, co faktycznie, może to nie było, wiecie, waszym głównym jakimś celem, w który włożyliście całą swoją uwagę i czas, ale też, moi drodzy, było to coś, co faktycznie mieliście w tym jakiś udział, coś w tej materii robiliście. Ewentualnie karta sprawiedliwości w ogóle w tym wypadku może mówić o karmie. Tej takiej, wiecie, transcendentnej karmie, a nie takiej dla pieska, nie? Czy tam innego kotka jak chomika. Karta sprawiedliwości może, moje drogie byki, mówić o dobrej karmie najwyraźniej, czyli tym, że czymś zaskarbiliście sobie, wiecie, tą dobrą, pozytywną energię i teraz ona do was wraca w jakiejś formie i chce wam, no, wynagrodzić na przykład włożony trud. To by była ciekawa interpretacja, co? Zobaczmy teraz, co się dzieje obecnie. Jaki jest ten obecny wpływ, obecne energie działające na tą sytuację. Mamy Królową Mieczy. Królowa Mieczy sugeruje, że obecnie niespecjalnie się tego spodziewacie. Tak? Królowa Mieczy mówi o rzeczach, które inne was zajmują, robicie inne kwestie, zupełnie niezwiązane, wiecie, może jesteście porwani, byki w aspekty zawodowe, tam wiecie, ogarniania domu, życie po prostu, więc zupełnie ten aspekt was w chwili obecnej, czyli w chwili, kiedy się to pojawi, tak, moi drodzy, też często to nie będzie coś, co wam chodziło akurat po myśli. To nie jest coś, o czym śniliście wcześniej i 2 dni później się materializuje, nie? To weźmie was w takich okolicznościach, gdzie wy będziecie zaangażowani w jakieś inne sprawy, w jakieś inne sytuacje, więc no tak powiedziałbym, że naturalnie, takie trochę, jeżeli coś się pojawia z przyszłości, czy pojawia się jakaś okazja, którą okej, kiedyś tam braliście pod uwagę, ale teraz obecnie inne sprawy biorą górę, to akurat nie powinno dziwić, to się czasami może zdarzyć. I co niesie dalsza przyszłość? Moi drodzy, i mamy kartę umiarkowania. I karta umiarkowania ma tutaj bardzo duże znaczenie, bo ona wymusza niejako i przedstawia sytuację tak, że wy musicie coś w tej materii zrobić. Inaczej, to jest jak ta sytuacja pójdzie dalej w przyszłość i jak ona się rozwinie, zależy od was. Byki, wy najwyraźniej, kiedy ta rzecz się pojawi, czy ta osoba w waszym życiu się pojawi, jak najbardziej z pozytywnymi intencjami, jeżeli to jest osoba, jeżeli to jest jakaś szansa, z której można skorzystać, jakaś oferta, to ona też będzie wydawała się całkiem dobra. Kochani, Wy musicie ją przyjąć lub nie przyjąć, tak? I nie będzie tutaj jakiegoś palącego elementu, który by was w tą kwestię wrzucał, tak? Która by was ta sytuacja właśnie jakoś bardzo mocno motywowała do tego. Na przykład to nie będzie coś, co w tym momencie jest wam aż tak bardzo potrzebne. Albo nie rozważacie, przynajmniej tak wam się wydaje, albo no nie rozważacie, jak pojawia się ta osoba, znowu odnawia kontakt, to nie skojarzycie od razu, że ona by na przykład chciała coś więcej w ramach tego kontaktu osiągnąć. Może będzie to tylko takie, myślicie, że taka, wiecie, przypadkowa, jednorazowa sytuacja. I teraz, moi drodzy, jakie są wasze przemyślenia, myśli, marzenia, obawy co do tej kwestii, bo nie ma ważnego żadnego bodźca, który by was do tego zmuszał, ale widzę, że będziecie musieli, żeby faktycznie ta sytuacja rozwinęła się, wykonać jakieś kroki. Musicie ją przyjąć, tak naprawdę, o to chodzi, musicie ją przyjąć. I królowa buław jako myśli, obawy, marzenia. Ona przedstawia, że jeżeli, znaczy widzę, że będziecie tym zainteresowani, tak? Czyli tak jak mówiłem, ok, ona się pojawia, nie ma tutaj jakiegoś takiego bodźca, który od razu was zmusza, żeby od razu się na to rzucić, ale widzę, że będzie wam to siedziało w głowie. Będzie wam siedziało w głowie, rozbudzi wspomnienia, rozbudzi wyobraźnię i, moi drodzy, najwyraźniej znajdziecie na to miejsce w swoim życiu. Tak? Znajdziecie takie miejsce, w które byście mogli tą rzecz włożyć i będziecie chcieli iść w tym kierunku. I teraz to jest ważne stwierdzenie, że wy będziecie chcieli z tego skorzystać, pójść w tą stronę, wiecie, ktoś wam na przykład oferuje, proponuje wyjazd gdzieś za kilka miesięcy w jakieś miejsce, jest taka propozycja. To może być tego typu sprawa, tak? To może być tego typu sprawa ważna, może nie aż tak, wiecie, życiowo ważna dla niektórych osób, ale dla niektórych może być w innych okolicznościach, może być to coś zupełnie nietypowego, bardzo znaczącego. I widzę, że to będzie was interesowało, będziecie chcieli z tego skorzystać, ale od chcenia do zrobienia tego kroku jest no, duża, duża, wiecie, duża tutaj przestrzeń, duża przepaść. Więc moje drogie byki, Podkreślam, że czwórka pucharów mówi o ograniczonym czasie karencji, tak? Czyli nie rozmyślajcie nad tym za długo. Decydujcie się stosunkowo szybko. Jeżeli chcecie pójść w tą stronę, jeżeli chcecie z tego skorzystać, to powinniście stosunkowo szybko podjąć tą decyzję. I teraz jakie są okoliczności? No właśnie, karta koła fortuny. Czas jest tutaj najważniejszy. Koło fortuny mówi o tym, że czas jest tutaj najważniejszy i skoro wszystkie te karty podkreślają, że jest to bardzo ograniczony okres, kiedy możecie z tego skorzystać, zróbcie to, jeżeli chcecie. Wiecie, kochani, tak naprawdę tutaj karta umiarkowania, karta sprawiedliwości mówi, że wasze życie nie ucierpi, jeżeli z tego zrezygnujecie. Tak? Nic się nie zmieni, jeżeli sobie to odpuścicie. Ale jeżeli chcecie to zrobić, to naprawdę to są dni. Ja bym powiedział, że to są maksymalnie dni, od kiedy, załóżmy, ktoś do was napisze, tak? Się odezwie i będzie chciał się spotkać. Może ten z przyszłości, może ktoś, kogo kiedyś tam, wiecie, mieliście romantyczne uczucia w stosunku do tej osoby, albo jest to wasz jakiś przyjaciel, może ktoś z rodziny, kto chce odnowić, zregenerować tą waszą relację, wiecie, żeby ona znowu miała jakieś znaczenie. Musicie naprawdę w przeciągu kilku dni podjąć ten temat, odpisać, zobaczyć się faktycznie w tym czasie, bo jeżeli z tego nie zrobicie, to to się rozpłynie, rozejdzie. Może, wiecie, ta energia się właśnie rozejdzie i już nie będzie można z niej skorzystać. Tak samo jeżeli to jest okazja, ona jest czasowa, tak? Jeżeli ktoś wam mówi, jest miejsce na wyjazd gdzieś tam właśnie z nami, mamy tutaj ekipę, może chcesz, bilet tam akurat jest jeden wolny, zdecydujcie się szybko, bo może po kilku dniach ta osoba stwierdzi, że nie chcecie i ktoś inny się pojawi na to miejsce. To jest tylko przykład, ale to są tego typu sytuacje, tak? Oferta pracy, jeżeli się pojawia. Wy może nie szukaliście obecnie pracy, ale jest oferta, ona także jest czasowa. Więc korzystajcie z tego, kiedy jest to możliwe. Jaki jest pozytywny wpływ sprzyjający właśnie tej sytuacji? Piątka pucharów jako pozytywny wpływ bardzo ciekawe ma znaczenie, a mianowicie piątka pucharów mówi o tym, że Może nie ma ewentualnego takiego elementu, który by tak aktywnie wspierał, tak życiowo, tak wiecie, tak żywotnie bym powiedział, tak energicznie wspierał was w tej sytuacji, no bo to wy musicie podjąć decyzję. Ale moi drodzy, piątka pucharów ma takie wskazanie, że jeżeli wy, to jest takie odwrotne niestety wskazanie, że jeżeli wy nie skorzystacie z tej opcji, to potem za miesiąc, dwa, trzy będziecie żałowali, że nie odpowiedzieliście od razu, tak? Więc wiecie, no nie miejcie zalegania, jak to się nazywa, że właśnie jesteśmy gdzieś na wyjeździe, jest jakaś szansa zrobienia czegoś, nie wiem, przejechania się jakąś kolejką, ale stwierdzicie, nie, to nie dla mnie, a potem, wiecie, 2 miesiące później wracacie, no szkoda, że nie pojechałem, nie? Na tej kolejce, albo szkoda, że nie zjadłem tego dziwnego jakiegoś kawałka jedzenia na patyku, wiecie, nie wiem. Często w azjatyckich krajach raczej są takie nietypowe dla nas przynajmniej przysmaki i będzie wam chodziło po głowie, będziecie mieli tak zwane zaleganie. To jest tutaj przedstawione jako pozytywny element, bo najwyraźniej wskazuje na to, że to będzie jakieś spełnienie czegoś, co wy potrzebujecie, tak? I jeżeli tego nie zrobicie, to będziecie mieli poczucie straty. No, takie trochę naokoło stwierdzenie, ale byki bardzo ważne. I teraz, moi drodzy, także bardzo ważna karta w tym czytaniu, a mianowicie to, jaki jest najbardziej prawdopodobny wynik. I moi drodzy, mamy kartę arcykapłana. Karta arcykapłana wskazuje na rzecz trochę podobną do tego, co przedstawia karta sądu na przykład. Karta arcykapłana mówi o tym, że to pisze się w mocnym stopniu w wasze życie. Czyli będzie ważne, bardzo ważne. My i tak tutaj mówimy o ważnych rzeczach, więc to jest istotna kwestia, jak przynajmniej na ten najbliższy czas dla was i dla waszego życia, dla waszej zmiany ewentualnej w waszym życiu. Karta arcykapłana mówi, że to się wpisze w wasze życie. Czyli jeżeli jest to odnowienie relacji z kimś, tak? To będzie miało to ciąg dalszy. To będzie coś, co będzie miało aktywny, ta osoba będzie miała aktywny wpływ na was. Może wiecie, odnowienie faktycznie relacji albo znajomość, która potem przerodzi się w coś więcej, w przyjaźń, w miłość. Może, moi drodzy, faktycznie pojedziecie, jeżeli będziemy trzymać się tego przykładu tej wycieczki, pojedziecie z kimś tam gdzieś, z tymi osobami się zbliżycie.
Te osoby może już teraz będą byli znajomymi tylko, albo właśnie jakimiś dobrymi kumplami, może z pracy czy coś takiego, a staną się to osoby dla Was bardzo ważne, będziecie mieli jakąś paczkę, z którą będziecie podróżować. Jeżeli to jest oferta pracy, przyjmiecie ją i będzie to element waszego życia. To będzie coś, co będzie dla was ważne, będzie definiowało wasze życie, przynajmniej jego część w jakimś stopniu. To mówi karta arcykapłana. Więc moi drodzy, zróbcie to. Ja bym powiedział, zróbcie to, skorzystajcie z tego, przynajmniej spróbujcie, bo inaczej będziecie żałowali, że tego nie zrobicie. Jest bardzo ograniczony czas, żeby to zrobić, więc nie przeciągnijcie tej kwestii. Jest to coś, co jest wynikiem czegoś dobrego z przeszłości dla Was. I moi drodzy, jeżeli pójdziecie w tą stronę, to będzie to dla Was bardzo ważne. Mam nadzieję, że faktycznie w pozytywny sposób. Mam wielką nadzieję także, że rozkład Wam się podobał. Zostawcie może wtedy lajka, zasubskrybujcie i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!